Derrena Browna Cyfrowa Twierdza. Książka opowiada o agencji służb specjalnych i o takim specjalnym komputerze do łamania szyfrów. Akcja zaczyna się tak, że dyrektor Agencji Bezpieczeństwa ściąga w weekend do pracy swoją najlepszą pracownicę i informuje ją o tym, że ktoś do tego komputera wprowadził szyfr, który miał złamać wszystkie tajemnice Agencji Bezpieczeństwa. Wszystkie dokumenty miały wyjść na zewnątrz, ujrzeć światło dzienne. I powiem tylko tyle, że ta pracownica, ten pracownik do końca z tym walczy i do końca jest to nie wiadomo, co się z tym co się tam wydarzy. A akcja jest bardzo wartka, bardzo taka. Derren Brown jest mistrzem, ja to nazywam w rozciąganiu fabuły. On rozciąga tą fabułę tak maksymalnie, żeby rzeczywiście do samego końca nie było widać, nie było wiadomo to, jak to się zakończy. To jest bardzo dobre. Bardzo dobre jest też to, że
Trzyma w napięciu.
Tak, że trzyma w napięciu i bardzo dobre jest też to, że rozwiązanie zagadki jest fascynujące. Ono nie jest
Zaskakujący jest, tak?
zaskakujące dokładnie.
Mhm.
A jeszcze co się między tym dzieje, to jest w ogóle świetna, świetna historia. Ta agentka musi się zmierzyć z naprawdę trudnymi rzeczami, żeby dowiedzieć się, kto ten szyfr niekorzystny wprowadził do komputera.
Mhm. A jak się ten gatunek literacki nazywa?
Techno thriller.
Technothriller. Mhm.
Można tak powiedzieć, bo techno kojarzy się szybką, metaliczną muzyką, prawda?
Mhm.
A Derren Brown tą książką po prostu właśnie taki styl wyrabia, taki szybki, taki dynamiczny, jak styl napisania tej książki to tak jak jechanie bolidem Formuły 1 po torze.
Mhm.
Na koniec chciałbym powiedzieć jeszcze tak w ramach zachęcenia, że mnie jak jakaś książka bardzo wciągnie, to potrzebuję niewiele czasu, żeby ją przeczytać. Tą książkę przeczytałem 2 dni lub w 3 dni, więc to świadczy o tym, że warto ją przeczytać, a nie jest to cieniutka książka. Mam nadzieję, że tą krótką recenzją zachęciłem Was do posłuchania i do przeczytania. Naprawdę warto. Pozdrawiam wszystkich moich słuchaczy i oglądaczy. Do zobaczenia, do usłyszenia.